Japończycy uważają, że moksę możemy stosować nie tylko w leczeniu stanów związanych z zimnem i wilgocią, ale także stanów typowo związanych z gorącem, a więc również w lecie.
Mhm. Dobrze. Wszystkim cześć Helena, miło Cię widzieć.
Cześć!
Dzisiaj z Heleną Olearską rozmawiamy na temat moksy japońskiej, między innymi też o moksie i moksowaniu w lecie. Helena, jesteś lekarzem, akupunkturzystką, stosujesz moksę na co dzień też. Mogłabyś coś więcej może opowiedzieć o sobie?
Oczywiście. Nazywam się Helena Olearska, jestem lekarzem, jestem akupunkturzystką, ale oprócz akupunktury stosuję też różne inne metody zawarte w, zarówno w tradycyjnej medycynie chińskiej, jak i w klasycznej medycynie chińskiej, jak i w innych rodzajach medycyny azjatyckiej. Są to zarówno dietetyka, jak i masaż gua sha, terapia próżniowa, ale także właśnie wspomniana moksa. Zarówno moksa chińska, jak i japońskie techniki moksowania.
Z tego, co mi wiadomo, taka duża różnica między moksą japońską właśnie, a moksą w medycynie chińskiej jest to, że w lecie też można moksować, tak? W, w moksie japońskiej.
Okazuje się, że tak.
Mhm.
Typowo w tradycyjnej medycynie chińskiej uważa się, że moksę stosujemy w leczeniu stanów związanych z zimnem i stanów związanych z wilgocią. Wynika to z tego, że moksa stosowana najczęściej w Chinach jest troszeczkę gorszej jakości. To jest tak zwana moksa zielona, sypana, która podczas spalania wydziela dużą ilość dymu i dużą ilość ciepła. To oczywiście jest bardzo ważne i bardzo użyteczne w szeregu różnych problemów, szczególnie takich, z którymi spotykamy się w naszym klimacie, także w Polsce, to znaczy wszelkiego rodzaju infekcje, problemy związane z obecnością zimna, bóle lędźwi, bóle kolan, także niektóre problemy ginekologiczne, które są częste zarówno w Chinach, jak i w krajach Zachodu.
Mhm.
Natomiast moksa japońska to troszeczkę inna metoda. Tam stosujemy moksę bezpośrednią, spala się znacznie mniej zioła. To jest także moksa o lepszej jakości, moksa złota, moksa sypana, która spalając się wydziela znacznie mniej dymu i znacznie mniej ciepła. I wobec tego Japończycy uważają, że moksę możemy stosować nie tylko w leczeniu stanów związanych z zimnem i wilgocią, ale także stanów typowo związanych z gorącem, a więc również w lecie.
Mhm. Dobrze, i wspomniałaś o moksie japońskiej, ale rozumiem, że wysokiej jakości sypana moksa chińska też się nada do moksowania japońskim sposobem, tak?
Tak, oczywiście. Mówiąc moksa japońska, tak naprawdę mam na myśli japońskie techniki moksowania, typowo określane w ten sposób. Natomiast jeżeli chodzi o jakość, złotą moksę znajdziemy zarówno wśród tych rodzajów moksy, które są produkowane w Chinach, jak i w Japonii, jak i na Tajwanie, jak i prawdopodobnie we wszystkich krajach Azji.
Mhm.
Okej, no to może trochę więcej o technice, bo mówię, że się do tego używa moksy sypanej, czyli nie używamy już cygara i nie ogrzewamy po prostu jakimś tam rollerem czy za pomocą pudełka, tak?
Tak, jest to dosyć wygodne, dlatego że taką moksę sypaną w niewielkim opakowaniu, najlepiej w papierowym pudełeczku albo w drewnianym pudełku, możemy zabrać ze sobą wszędzie. Nie potrzebujemy cygara, nie potrzebujemy pudełka, nie potrzebujemy rolera. Mała moksa sypana, złota, używana w niewielkiej ilości. Jeżeli chodzi o technikę, w japońskich sposobach moksowania formujemy moksę w takie małe ziarenka, określane jako ziarenko wielkości ziarenka ryżu albo ziarenko wielkości połowy ziarenka ryżu i kilka innych rozmiarów, z których wszystkie są naprawdę malutkie, jest jeszcze wyróżnianych.
Mhm.
I takie ziarenka po uformowaniu są spalane w odpowiednich punktach akupunkturowych. To są zarówno punkty znane z tradycyjnej medycyny chińskiej, jak i punkty dodatkowe opisywane przez japońskich mistrzów takich jak Fukaya czy Sawada.
Mhm. Mhm. Czyli tą moksę, którą no, tworzymy ziarenko ryżu, yy, kładziemy na punkt, odpalamy bezpośrednio na skórze?
Tak, możemy odpalać ją bezpośrednio na skórze, natomiast żeby zapobiec oparzeniu, dobrze jest zastosować coś, co jednak to ziarenko od skóry oddzieli. To znaczy możemy delikatnie posmarować miejsce, na którym będziemy spalać moksę, albo specjalną maścią, która nazywa się shionko, albo jeżeli akurat nie mamy jej pod ręką, to nawet wodą czy śliną. Taką moksę możemy zabrać ze sobą wszędzie i to jest naprawdę użyteczne, dlatego że pozwala nam leczyć różne stany, e, pozwala nam leczyć z jednej strony to, co może przydarzyć się latem, tak? Czyli wyjeżdżamy gdzieś, e, idziemy na wycieczkę, skręciliśmy kostkę, uderzyliśmy się, pojawia się ból, pojawia się uraz, możemy zastosować taką moksę lokalnie. Albo wyjeżdżamy do dalekiego kraju, przydarzy nam się zatrucie, też możemy zastosować moksę. I wiele innych problemów, no może tylko oparzenia słoneczne z letnich problemów nie będą leczone moksą, ale większość innych rzeczy, które napotkamy, tak, są pewne punkty, o których możemy pomyśleć i naprawdę warto taką moksę wozić ze sobą, dlatego że nie zajmuje dużo miejsca, leczenie nie zajmuje dużo czasu, a może dać nam ogromne korzyści.
Mhm. Super, no ale rozumiem, że nie tylko latem moksujemy tą techniką, tylko też w innych porach roku możemy działać z innymi problemami, tak?
Nie tylko latem, w innych porach roku też działamy. I oczywiście japońskie techniki moksowania pozwalają pracować nie tylko z gorącem, pozwalają nam pracować też z zimnem i z wilgocią. Jaka jest korzyść w innych porach roku? Ogromną korzyścią jest to, o czym wspomniałam, czyli fakt, że podczas spalania wydziela się mniej dymu, także W związku z tym japońskie techniki moksowania będą bardziej użyteczne, jeżeli chodzi o pracę w gabinetach lekarskich czy w przychodniach fizjoterapeutów, masażystów, tam gdzie może nie ma aż tak dobrego wyciągu, a jednak pacjenci, klienci zachodni nie chcą wychodzić od nas przesiąknięci dymem moksy, który kto co lubi.
Hmm. Hmm.
Ja lubię, ale jednak ma bardzo specyficzny zapach, więc w każdej porze roku japońskie techniki moksowania znajdą swoje zastosowanie. Co więcej, w tych technikach mamy bardzo dużo punktów i oczywiście latem łatwo jest nam moksować punkty na stopach, zimą troszeczkę trudniej, ale jeżeli chodzi o resztę ciała, no to zimą też nie ma żadnych przeciwwskazań.
Hmm. Moksa japońska brzmi naprawdę ciekawie, ale to jak to się stało, że ona jest tak mało popularna?
Wynika to z tego, że medycyna japońska przede wszystkim funkcjonuje jako przekaz ustny. Tak samo japońskie techniki moksowania. Osoby, od których ja się uczyłam, uczyły się bezpośrednio od japońskich mistrzów w Japonii i praktycznie nie ma książek na ten temat, a na pewno nie ma szeroko dostępnych pozycji, dlatego każda technika, każda metoda, która jest przekazywana ustnie, no niestety, ale rozprzestrzenia się wolniej niż to, co jest rozprzestrzeniane poprzez druk.
Mm.
Dlatego wiedzę o moksowaniu japońskim także zdobywamy na kursach, zdobywamy na wykładach i o niej opowiadam podczas kursu dotyczącego moksy japońskiej.
Ten kurs można znaleźć u nas na holiapp kropka me i wiele innych kursów Heleny.
Zapraszam na